Witam Państwa serdecznie, Małgorzata Zych, kandydatka w tych wyborach do Europarlamentu z listy Bezpartyjnych Samorządowców, to jest lista numer trzy. I drodzy Państwo, chciałabym Państwu zaprezentować pokrótce, jaki jest program Bezpartyjnych Samorządowców i zachęcić Państwa do głosowania. Jakiś czas temu, dlaczego kandyduję w ogóle z listy Bezpartyjnych Samorządowców? Kandyduję dlatego, że przede wszystkim od wielu, wielu lat tutaj działam na niwie, na niwie samorządu lokalnego. Jestem oddana wielu różnym sprawom społecznym związanym właśnie z Tarnobrzegiem, z, z mieszkańcami miasta Tarnobrzega, z powiatem i bezpartyjni samorządowcy zaproponowali mi niedawno kandydowanie do Europarlamentu właśnie z ich listy, jak również wielu innym osobom, w tym również są tam osoby, które wcześniej były związane z, z Konfederacją czy z Prawem i Sprawiedliwością. No ale to nie ma jakiegoś tutaj większego znaczenia, natomiast e, znaczenie ma to, drodzy Państwo, że jest to przede wszystkim komitet, który e, na swoich listach ma w większości osoby bezpartyjne, osiemdziesiąt procent, blisko osiemdziesiąt procent kandydujących osób z listy bezpartyjnych samorządowców to osoby bezpartyjne. To ugrupowanie polityczne pierwszy raz w wyborach do parlamentu zarejestrowało listy w całej Polsce, wystartowało potem w wyborach również do samorządu terytorialnego na wiosnę bieżącego roku, również wystawiono listy we wszystkich okręgach w całej Polsce. No i te, teraz to już jest, są trzecie wybory właśnie do Europarlamentu i dziękuję bardzo kierownictwu bezpartyjnych samorządowców za to, że zaufali mi, za to, że docenili moją działalność tutaj na niwie samorządu terytorialnego Tarnobrzega, docenili moją działalność polityczną, którą prowadzę od kilku lat. I drodzy Państwo, e, chciałabym Państwu przybliżyć tutaj pokrótce, z jakim programem bezpartyjni samorządowcy idą do tych wyborów. Przede wszystkim, drodzy Państwo, jeśli chodzi o politykę względem Unii Europejskiej, sprawy europejskie, to przede wszystkim sprzeciwiamy się narzucaniu Polakom różnego rodzaju rozwiązań w dziedzinie czy polityki związanej z ochroną środowiska. Mowa tutaj o tak zwanym zielonym, Europejskim Zielonym Ładzie. Wiele z zapisów tego Europejskiego Ładu naszym zdaniem jest po prostu nierealistyczne, nie do spełnienia, jak na przykład między innymi podam tutaj jako przykład chociażby nawet zakaz samochodu, zakaz rejestracji samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, również polityka względem rolnictwa, różnego rodzaju, cały szereg różnego rodzaju zakazów, nakazów, na które no, bardzo często Polaków nie stać. Polacy musieliby ponieść ogromne koszty, aby spełnić wymogi tej polityki klimatycznej, którą prowadzą od wielu, wielu lat rządy które, którą akceptują wszystkie ugrupowania właściwie polityczne, które do tej pory rządziły bądź współrządziły Polską. Mam na myśli tutaj właśnie o tym duopolu politycznym PiSie i Platformie i P S L-u i jeszcze innych, kilku innych i Lewicy, które no, rządzą Polską niepodzielnie od niemalże trzydziestu lat. A weźmy pod uwagę to, że są to ugrupowania, które przede wszystkim odpowiadają również w dużej mierze za całą transformację społeczną, gospodarczą i polityczną Polski, za no, niesamowity grabież majątku, grabież majątku publicznego, która miała miejsce właśnie po przemianach w, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. I drodzy Państwo, pomimo tego wszystkiego, pomimo tego, że to właśnie te elity polityczne, Donald Tusk, czy Jarosław Kaczyński, czy, czy, czy przedstawiciele Lewicy, to drodzy Państwo, to oni właśnie odpowiadają w dużej mierze za te przemiany, a pomimo te, za te tak tragiczne w skutkach przemiany dla, dla Polaków, a pomimo tego rządzą dzisiaj niepodzielne Pols- niepodzielnie Polską. Dlatego my również sprzeciwiamy się temu duopolowi politycznemu i chcielibyśmy go przełamać, chcielibyśmy, aby tym razem również do Parlamentu Polskiego, do, do Europarlamentu weszły te ugrupowania, przedstawiciele tych ugrupowań, które do tej pory Polską nie rządziły, nie uczestniczyły w tym, w, w, właśnie w tym, w tej, w tym podziale władzy, które nie są skompromitowane akceptowaniem różnego rodzaju decyzji, których Pola-, których, które wcześniej nie były przedkładane Polakom do debaty, do dyskusji publicznej, a były po prostu po cichu wdrażane, czy to w Parlamencie Polskim, czy na szczeblu Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim. I mam tutaj na myśli między innymi całą politykę klimatyczną, drodzy Państwo, wszystkie pakiety Fit for fifty five między innymi i właśnie tą całą politykę związaną z walką z emisjami C O dwa. My jako, my jako bezpartyjni samorządowcy uważamy, że oczywiście zmiany klimatu obserwujemy, natomiast jak twierdzą również naukowcy, niezależni naukowcy, to, to wcale nie człowiek odpowiada w głównej mierze za, za przemianę klimatu i jego działalność. I dlatego należy brać to pod uwagę, ale również i Unia Europejska nie odpowiada w głównej mierze na świecie za, i państwa Unii Europejskiej za emisję C O dwa, a przede wszystkim takie kraje jak Stany Zjednoczone, jak Chiny, jak Indie, gospodarki o wiele, wiele większe, które w ogóle takiej polityki klimatycznej nie wdrażają. To, co najbardziej dotyka Polaków ostatnio, a co wiąże się z przyjęciem tej mm, polityki klimatycznej, którą zaakceptowały, tak jak mówię, wszystkie rządy, po, ci wszyscy politycy, którzy, którzy w tej chwili, którzy w tej chwili rządzą, współrządzą bądź rządzili Polską w minionych kadencjach, to jest właśnie system emisji System, wprowadzony tak zwany system handlu emisjami C O dwa, wykupywanie certyfikatów do emisji C O dwa przez nasz, nasz przemysł energetyczny, co spowodowało, i ta polityka, drodzy Państwo, już jest prowadzona od, od piętnastu do dwudziestu lat, kiedy kolejne nasze rządy akceptowały właśnie te cele klimatyczne, redukcję emisji C O dwa blisko o pięćdziesiąt procent. I to właśnie konsekwencją jest właśnie wdrażanie czy Europejskiego Zielonego Ładu, czy właśnie przyjęcie chociażby nawet tego systemu handlu emisjami C O dwa, czyli on, ja w skrócie tylko powiem, drodzy Państwo, o tym, że, że polski przemysł energetyczny ma pozwolenie od Unii Europejskiej na to, aby, aby pewną ilość dwutlenku C O dwa emitować, resztę musi zakupywać na giełdzie, drodzy Państwo, w wyniku czego bogaci się, nie bogaci się Polak, prawda, nie zyskuje na tym przeciętny obywatel Unii Europejskiej czy Polak, tylko zyskują na, zyskuje na tym po prostu światowa finansjera, która po prostu ma ulokowane kapitały na giełdzie. To jest, drodzy Państwo, no, najbardziej grabieżczy system, jaki tylko no, kiedykolwiek można było sobie wyobrazić. Do tego, kto wymyśl-, który został wymyślony, no moim zdaniem po to, żeby po prostu ograbić Europejczyków, ogra-, obra-, ograbić Polaków, uczynić z nas e, takich, taki naród e, po prostu biedny, no bo jak inaczej można to, drodzy Państwo, nazwać? No i do tego jeszcze oczywiście dochodzą te cele związane z, e, w ślad za tą właśnie polityką energetyczną, trzeba powiedzieć, idzie upadek przemysłu w Europie, upadek rolnictwa w Europie. Prawdopodobnie w Unii Europejskiej myśli się o tym właśnie, że to centrum produkcji rolnej przeniesione zostanie właśnie na Ukrainę, stamtąd będzie, i to już widzimy dzisiaj, kiedy, kiedy został zliberalizowany handel produktami rolnymi z Ukrainy pod pretekstem, że, że jest wojna i ma być przewożone zboże do krajów Afryki, a tak naprawdę to ono trafia do Europy. Cały szereg różnego rodzaju koncesji na właśnie sprowadzanie produktów, płodów rolnych czy produktów żywnościowych właśnie z Ukrainy, gdzie tamtejsi rolnicy, tamtejsi producenci, oligarchowie, wielkie firmy, wielkie spółki, najczęściej zagraniczne, produkują żywność nie według standardów europejskich, a według tam swoich standardów, które, które oni po prostu mają. Natomiast polski rolnik jest skazany na konkurencję właśnie z tymi, z tymi producentami, ogromnymi producentami żywności. Nasz rynek w ogóle nie jest chroniony, nasze rolnictwo w ogóle nie jest chronione, nie ma żadnej tak naprawdę ochrony polskiego rynku rolnego. A pamiętajmy, że bardzo duża część polskiego P K B właśnie to jest, to, to jest też właśnie z rolnictwa, pochodzi właśnie z, z produkcji rolnej, więc my w, w średnio właśnie w porównaniu z innymi krajami Unii Europejskiej u nas ten wskaźnik właśnie jest o wiele większy jeszcze i dlatego, no bo jesteśmy krajem, od wieków byliśmy krajem rolniczym i duża część właśnie naszej gospodarki to właśnie jest rolnictwo. Tak więc upadek tej naszej branży w wyniku tego, że nasi politycy przyjmują jak leci różnego rodzaju dyrektywy, popierają liberalizację handlu płodami rolnymi z Ukrainą, Prawda, tam właśnie akceptują wszystkie rozwiązania na szczeblu Rady Unii Europejskiej, na szczeblu Parlamentu Europejskiego, a tutaj przyjeżdżają do Polski i mówią, że będą walczyć z napływem na przykład ukraińskiego zboża. Jest po prostu no, kompletnym oszukiwaniem Polaków, drodzy Państwo. To trzeba sobie zdać z tego sprawę. Dlatego uważam, że wszyscy ci politycy po prostu są niewiarygodni. Ja na przykład dzisiaj słucham, że pani Elżbieta Łukacijewska chce, sprzeciwia się w tej chwili właśnie temu zakazowi, zakazowi rejestracji aut spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, a tymczasem wcześniej, kiedy te, te rozwiązania, te dyrektywy przechodziły w Unii Europejskiej, ona głosowała za, wszyscy, prawda, przedstawiciele koalicji głosowali za. Więc drodzy Państwo, o czym my tutaj mówimy? Mówimy o niewiarygodności tych polityków, tej całej klasy politycznej, która, tak jak mówię, no jest wcześniej skażona właśnie współodpowiedzialnością za, za bardzo błędne przeprowadzenie procesu transformacji gospodarczej, kiedy Polacy zostali ograbieni ze swojego majątku i wyrzuceni ze swojego kraju w poszukiwaniu pracy, w poszukiwaniu utrzymania. Zostali, zostali zupełnie pozostawieni sami sobie, a dzisiaj, drodzy Państwo, te same elity rządzą nami, podporządkowują nas Brukseli, podporządkowują nas różnym innym obcym interesom. I tak, drodzy Państwo, natomiast kiedy przychodzą, przychodzą wybory, nagle zmieniają linię, zmieniają strategię, również sprzeciwia, sprzeciwiają się pewnym postanowieniom, które zapadały w Unii Europejskiej, tak jak na przykład premier Morawiecki w sprawie Europejskiego Zielonego Ładu najpierw zaakceptował, a dzisiaj, drodzy Państwo, uczestniczy w demonstracjach przeciwko Europejskiemu Zielonemu Ładowi. Dlatego, drodzy Państwo, drodzy wyborcy, nie dajcie się na to nabrać po raz kolejny, nie traćcie swojego głosu po raz kolejny na te partie duopolu politycznego przede wszystkim, ponieważ różnica w polityce, którą oni prowadzą, między innymi jest po prostu delikatna, bardzo nieznacząca, właściwie to nie ma tej różnicy. Natomiast kiedy przychodzą wybory, ogniskują spór polityczny wokół siebie, prowadzą debatę publiczną nie na te tematy, które powinny być prowadzone, tak jak teraz w przypadku tej kampanii do Europarlamentu, nie mówią o tym, jakie decyzje w przyszłości będą czekać nas w Unii Europejskiej, a mówią o tym, że przerzucają się odpowiedzialnością za to, kto bardziej kradł w czasie swoich rządów, przerzucają się odpowiedzialnością, mówią, obrzucają się epitetami w rodzaju, kto jest większym agentem rosyjskim, drodzy Państwo, albo kto bardziej jest przychylny Ukrainie. No i tak to, drodzy Państwo, wygląda. Oni nie mówią o tym, jak należy służyć społeczeństwu polskiemu, jak należy przegłosowywać, przede wszystkim jak należy dbać o nasz interes narodowy, a właśnie przerzucają się tego typu oskarżeniami o agenturalność. Drodzy Państwo, ja komentując w ogóle ten, Właśnie te tematy dotyczące kampanii wyborczej, które w tej chwili są poruszane, to muszę powiedzieć, że naprawdę to agentura cała światowa się z nas śmieje po prostu, bo No bo y, <laughs> po prostu oni sobie w tym czasie tutaj na pewno harcują i cieszą się, jak to Polacy, jak to Polaków y, łatwo jest skłócić, jak to Polaków łatwo jest zapędzić w kozi róg, żeby tylko po prostu służyli tutaj, żeby tylko, żebyśmy tylko byli rozgrywani przez obce interesy, przez obce wpływy, obcą agenturę. A propos właśnie tych rosyjskich wpływów w Polsce, mówi się tylko o rosyjskich wpływach w Polsce, właściwie już od, od, od wielu, wielu lat u nas, jeśli coś się złego dzieje, odpowiedzialna jest zawsze agentura rosyjska, no podczas gdy być może tutaj działa również inna agentura. Dlaczego się o tym nie mówi? Dlaczego nie mówimy o o innych zagrożeniach, które są właśnie dla polskiego interesu narodowego, o tych, o tych złych decyzjach, które są podejmowane w Unii Europejskiej dla Polski rękami właśnie polskich polityków. O tym się nie mówi, o tym, że właśnie ci politycy biorą za to odpowiedzialność, za te złe decyzje, te, które ostatnio chociażby nawet zapadły odnośnie rolnictwa polskiego. Widzimy przecież protestujących rolników. No i jakoś to o tym się nie dyskutuje, a mówi się właśnie na temat takich, na tematy takie właśnie drugorzędne. Drodzy Państwo, jeśli chodzi, jeśli chodzi dalej o politykę, jaką chciałaby, jaką chcieliby prowadzić bezpartyjni samorządowcy, drodzy Państwo, chciałabym jeszcze tutaj podkreślić, jakie są nasze zapatrywania, jeśli chodzi o tak zwane kwestie światopoglądowe. Nasze zdanie na ten temat jest takie, że my mamy, każdy Polak ma prawo do tego, aby wychowywać przede wszystkim swoje dzieci względem wartości, które on uznaje. W naszym kraju przeważająca większość w naszym kraju to są katolicy i my mamy prawo do tego, żeby nasze wartości były szanowane, jak również osoby, które, które, które uważają, mają jakiś inny światopogląd, również mają prawo do tego, żeby wychowywać dzieci w świetle swoich wartości. Natomiast kwestie dotyczące seksualności to są sprawy zupełnie prywatne i takie sprawy nie powinny być tematem jakichś rozwiązań, jakichś tutaj debat publicznych. To są sprawy, które powinny zostawać w czterech ścianach, nie powinny być właśnie wyciągane na, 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 na światło dzienne. I uważamy, że przekonywanie chociażby nawet takie kwestie jak zmiany płci, jak przekonywanie do właśnie jakichś innych orientacji seksualnych, nie, absolutnie nie powinno być mieć miejsca absolutnie w przestrzeni publicznej. Drodzy Państwo, to jest zagrożenie dla ładu społecznego, dla, dla wartości, na których po prostu zawsze wychowywaliśmy od wieków swoje dzieci, tak je kształtowaliśmy i nie możemy tego, nie możemy tutaj w jakąś niepewność, my nie możemy eksperymentować tutaj na takich organizmach młodych, na osobowościach dzieci, ponieważ to się skończy po prostu bardzo źle. Skończy się to tym, że będziemy mieli coraz więcej różnego rodzaju chorób psychicznych, różnego rodzaju różnego rodzaju kłopotów natury właśnie takiej związanych, związanych z zaburzeniami osobowości i tak dalej, i tak dalej. Więc jesteśmy, stoimy tutaj właśnie na takim stanowisku. Jeśli chodzi o tak zwane prawa kobiet, drodzy Państwo, w polskim prawodawstwie nie ma żadnego prawa, które by dyskryminowało kobiety. I tutaj również trzeba to po prostu jasno podkreślić. Natomiast trzeba też powiedzieć, że oczywiście każdy obywatel powinien być tutaj przede wszystkim traktowany równo wobec prawa. I na przykład wiemy, że kobiety żyją troszkę dłużej niż mężczyźni, mężczyźni żyją o wiele krócej. W tej chwili część, część chociażby nawet właśnie emerytów jest skazana na to, że traci na przykład, nie może pobierać tak zwane, mężczyźni nie dożywają nawet wieku emerytalnego i, nie mo, i w związku z tym te ich emerytury przepadają, rodzina nie może nic po nich odziedziczyć. Uważam, uważamy, że tak nie powinno być. Powinniśmy tutaj zadbać o to zabezpieczenie socjalne emerytów i, i rencistów. Drodzy Państwo, co jeszcze? Przede wszystkim ja już tutaj troszkę o tym wspomniałam, ale na poziomie Unii Europejskiej, ale też również na poziomie państwowym powinna być pełna demokratyzacja. Takie kwestie jak chociażby nawet właśnie dotyczące te, które zapadają w Unii Europejskiej, najpierw powinny być przedkładane w debacie publicznej, a, a, a potem powinny być również przedkładane społeczeństwu i to społeczeństwo często w ramach na przykład referendum ogólnonarodowego powinno się na pewne tematy takie kluczowe dotyczące właśnie tych, które, te, które zapadają w Unii Europejskiej, powinno się wypowiadać. Ja, my zauważamy ogromny, ogromny deficyt właśnie demokracji, deficyt, tutaj się po prostu podejmuje pewne decyzje w tej chwili zakulisowo, czy to w polskim parlamencie, czy na, na szczeblu Unii Europejskiej, tak żeby społeczeństwa o tym nie wiedziały, więc opowiadamy się tutaj zdecydowanie za tym, aby właśnie częściej wykorzystywać ten mechanizm, który daje nam prawo do organizowania referendów, referendów ogólnokrajowych. Drodzy Państwo, jaka powinna być nasza polityka, czym powinna się kierować nasza polityka również zagraniczna, czy względem Rosji, czy względem Ukrainy, wobec też i innych państw? Przede wszystkim naszym interesem narodowym, a nie powinna być oparta na jakichś emocjach negatywnych czy pozytywnych. Jeśli chodzi o, o Ukrainę, Polska bardzo dużo już pomogła Ukrainie. Jeśli chodzi o emigrantów z Ukrainy, oczywiście nie powinni być oni ferowani ani w polskim prawodawstwie, nie powinno być żadnych przywilejów ani dla ukraińskich firm, ani również dla imigrantów ukraińskich. Takie, ma, takie jest tutaj nasze stanowisko również wobec Rosji. Nie powinniśmy się kierować jakimiś emocjami, a tylko tym, co wiąże się z realizacją naszego interesu i tak kształtować politykę względem Rosji czy względem Ukrainy, względem, według tego, co jest zgodne właśnie z naszym interesem narodowym. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o politykę migracyjną, Tutaj my w Polsce musimy również wypracować, sprzeciwiamy się oczywiście pakietowi migracyjnemu, który jak wiemy narzuca przyjmowanie imigrantów, zawiera tak zwaną relokację imigrantów do poszczególnych krajów Unii Europejskiej, a jeśli dane państwo nie chce przyjąć imigrantów, to wtedy są płacone różnego rodzaju kary. Pomimo tego, że dzisiaj politycy mówią, że wszyscy, prawda, od lewa do prawa mówią, że są, że byli przeciwko paktowi migracyjnemu, dzisiaj są przeciwko paktowi migracyjnemu, a wcześniej, wcześniej byli za tym paktem migracyjnym, wręcz przygotowywali niektóre jego, niektóre jego postanowienia. A my jako Polska tutaj no, stanowczo trzeba się temu sprzeciwić. Każdy człowiek, również w tym imigranci, mają prawo do tego, żeby mieszkać, żeby pracować w tym kraju, w którym chcą, a nie żeby byli, prawda, celowo na siłę relokowani do krajów Unii Europejskiej. A i w Unii Europejskiej, ale również i w Polsce powinna, w Polsce przede wszystkim powinna być prowadzona polityka migracyjna. Uważamy, że, uważamy, że nasz model polityki imigracyjnej powinien się opierać na modelu australijskim. Możemy przyjmować tylko tych imigrantów, których potrzebujemy, a nie tych, których nam się tam, których nam się narzuca. I oczywiście sprzeciwiamy się również różnego rodzaju, przede wszystkim apanażom socjalnym dla migrantów przez pierwsze pięć lat. Tak więc, tak więc tutaj nie może to być tak, że imigranci przyjeżdżają do nas właśnie po to, że są zachęcani, tak jak do Europy Zachodniej, różnego rodzaju zasiłkami czy świadczeniami. Drodzy Państwo, co chciałabym jeszcze powiedzieć? Nasze hasło wyborcze: normalna Polska w normalnej Europie. I właśnie o tą normalną Polskę i normalną Europę, Europę chcielibyśmy powalczyć. My nie negujemy Unii Europejskiej jako taką, bezpartyjni samorządowcy nie negują jej. Natomiast ja dostrzegam to, że tak naprawdę odkąd Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, to bardzo ciężko jest nam walczyć w tej Unii Europejskiej o swoje interesy. Widzimy, że Polska ciągle i polski interes narodowy jest ciągle na dalszym planie, natomiast liczą się tylko interesy tych większych państw, Niemiec, Francji i tak to wygląda, drodzy Państwo, że dzisiaj ciężko jest uwierzyć w to, że my, będąc dalej w Unii Europejskiej, przy tej klasie politycznej, którą mamy, która jak wiemy no, jest bardzo podatna na różnego rodzaju wpływy zewnętrzne, że my zdołamy tam walczyć po prostu o te wszystkie swoje interesy. Dlatego też zastrzegamy sobie taką możliwość, że powinna być toczona w naszym kraju debata na temat polexitu. To nie może tak być, że społeczeństwo nie zna tak naprawdę kosztów i korzyści, które wynikają, kosztów zwłaszcza, które wynikły z tego, że wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, otworzyliśmy swój rynek i tak dalej. Trzeba na ten temat rozmawiać po to, żeby dać sobie taką alternatywę na wypadek, jeśli te wszystkie rozwiązania złe dla Polski, o których tutaj przed chwilą mówiłam, zostaną wprowadzone, zostaną urzeczywistnione. Polska musi realnie i Polacy muszą stanąć przed takim wyborem, czy będą chcieli nadal w tej Unii Europejskiej być. Popatrzmy, że my jesteśmy ciągle Jakby tutaj tak maltretowani psychicznie, że no wszystkie kraje są w Unii Europejskiej, a przecież w Europie nie wszystkie kraje należą do Unii Europejskiej, a rozwijają się świetnie. Weźmy chociażby nawet pod uwagę taką Norwegię, która jest no, jednym z najbogatszych krajów na świecie. Mają surowce, prawda, mają bogactwa naturalne, tam po prostu dochód per capita to jest jeden z najwyższych na świecie. Więc trzeba patrzeć na to, że to wcale, bo przynależność do Unii Europejskiej wcale nie jest związana, nie, nie wiąże się zawsze z tym, że e, kraje, które po prostu nie są w Unii Europejskiej, to, to prawda, są skazane na jakąś marginalizację, na, na to, że tam jest, że będzie tam bieda i tak dalej, i tak dalej. Tak więc trzeba po prostu o tym pamiętać i nie można straszyć Polaków, że jeśli byśmy wyszli z Unii Europejskiej, to wydarzyłaby się jakaś ogromna tragedia. Oczywiście wymagałoby to czasu, a przede wszystkim na początku należałoby przeprowadzić takie odpowiednie referendum i, i oczywiście zapytać, zapytać o to Polaków. Drodzy Państwo, chciałabym jeszcze odnieść się tutaj do naszego tarnobrzeskiego i naszego powiatowego podwórka. I chciałabym Państwu powiedzieć, że ja w Unii Europejskiej chciałabym przede wszystkim jako reprezentantka, gdyby mi się udało zdobyć mandat do Parlamentu Europejskiego, to przede wszystkim ja chciałabym po prostu walczyć o ten Tarnobrzeg. Chciałabym, żeby tutaj za te pieniądze, chociażby nawet z tego, z K P O chociażby nawet, powstało uzdrowisko, żebyśmy stworzyli tutaj odwiert, prawda, wódciarz, żebyśmy stworzyli tutaj takie, tak, żebyśmy z Tarnobrzega zrobili właśnie takie centrum, do którego właśnie zjeżdżano by z całej Polski, a może, by, a może i z Europy po zdrowie, gdzie prowadzono by również, chciałabym również, jeśli byłoby to oczywiście możliwe, a jest to oczywiście możliwe, bo jeśli byśmy uczynili ten pierwszy krok w zakresie wydobywania wód siarczkowych, stworzenia uzdrowiska, bo to, drodzy Państwo, należy do miasta. Żaden inwestor tutaj nie przyjdzie, jeśli te pierwsze kroki nie zostaną poczynione. A to można właśnie zrobić przy pomocy środków z Unii Europejskiej. Wtedy będą, przyjdą inwestorzy, będą budować spa i tak dalej. Natomiast my musimy poczynić ten pierwszy krok, stworzyć odwiert, zakład górniczy, musimy powołać strefy uzdrowiskowe. I, i drodzy Państwo, to jest bardzo ważne dla Tarnobrzega, po to, aby Tarnobrzeg się rozwijał. Ja na pewno bym o to zabiegała i Tarnobrzeg mógłby naprawdę po tej świetnej przeszłości związanej właśnie z wydobywaniem siarki, mógłby stać się takim właśnie, takim właśnie kurortem w skali Europy, do którego zjeżdżaliby nie tylko Polacy, ale i Europejczycy właśnie po zdrowie. Tak więc to jest, drodzy Państwo, bardzo ważne. Zobaczmy, że w tej chwili, czy w skali naszego województwa, czy Polski, prowadzona jest polityka i taka była prowadzona również przez poprzedników z Prawa i Sprawiedliwości, pomimo tego, że wcześniej negowali tą, tą politykę, a mianowicie politykę, gdzie największe środki lokowane są w największych ośrodkach miejskich. Natomiast w takich ośrodkach jak Tarnobrzeg, czy nawet jak Mielec, czy nawet jak Stalowa Wola i tak dalej, mniejszych ośrodkach miejskich, czy prawda, Nowa Dęba i tak dalej, w tych różnych Mniejszych ośrodkach, czy nawet wsiach, te środki po prostu nie są tak alokowane. Mamy do czynienia chociażby nawet w dziedzinie ochrony zdrowia. Zobaczcie Państwo, nasz szpital upada. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego właśnie, że są podejmowane pewne decyzje dotyczące centralizacji usług medycznych w ramach województwa właśnie w Rzeszowie. Tak upadł nasz oddział chirurgii dziecięcej. Ja się z tą polityką po prostu nie zgadzam, bo równie, równomiernie powinny rozwijać się różne ośrodki miejskie, e, wiejskie, powiatowe, e, stosownie oczywiście do swojej, wielko- do swojej wielkości e, w poszczególnych regionach naszego województwa. A tak się nie dzieje, drodzy Państwo. I przykładem właśnie, tak jak powiedziałam, jest chociażby nawet, e, chociażby nawet służba zdrowia. Tak więc, Szanowni Państwo, zachęcam Państwa do głosowania na mnie. Jestem jedyną kandydatką z Tarnobrzega. Głos na mnie nie jest głosem absolutnie straconym. Tak jak powiedziałam już wcześniej, głosem straconym jest głos na te partie duopolu, które do tej pory, jak pokazuje historia, oszukały Was, które dodatkowo jeszcze odpowiadają za błędnie przeprowadzoną transformację społeczną, polityczną i gospodarczą w naszym kraju. I w końcu, drodzy Państwo, należy wyciągnąć z tego wnioski i tym razem głosować na ludzi, którzy, na społeczników, takich właśnie, którzy kandydują z list bezpartyjnych samorządowców, dla których ważne są sprawy, ludzi, idee, o które walczą, a nie wierność centralom partyjnym, nie wierność jakimś zewnętrznym, obcym wpływom, obcym interesom, drodzy Państwo, bo są to ludzie po prostu już sprawdzeni tutaj w działaniu na szczeblu lokalnym. Jeszcze raz zachęcam Państwa do głosowania na nas, do oddania, do oddania głosu i no cóż, mam nadzieję, że dziewiątego czerwca do urn pójdzie jak najwięcej tarnobrzeżan, mieszkańców naszego powiatu i w ogóle mieszkańców Podkarpacia, po to, aby po prostu wyrazić przede wszystkim sprzeciw wobec tej całej polityki, która do tej pory była, była ferowana przez polityków, którzy rządzą Polską no niepodzielnie od trzydziestu lat.